Okay. No i zaczynamy zabawę z 4,9 metra. Samochód ma 4,9 metra. Tak samo jak Audi A6. Będzie zabawa. Trzeba się nakręcić. Może wyłączę awaryjne. Jak widzicie, sporo trzeba się nakręcić. Tak. Nie będziemy ryzykować. Tutaj w tej dźwigience trzeba, żeby wrzucić wsteczny, trzeba nacisnąć ten przycisk. Żeby wrzucić drive, już nie. Z powodów, na pewno ze względów bezpieczeństwa. Dobra. Przeżyliśmy. Bo nie przydzwonimy lusterkami. Drogowe, wow, jakie żółte. Jakie te światła są żółte. Widzicie? Nieźle. No dobra, wyjazd cichutki. Po tych garbach tutaj. Aktualizacja programowania, klimatyzacja, prędkość. Nie, to wychodzimy z tego. Wychodzimy z tego ustawienia. Komputer. Chcę mieć komputer pokładowy. Multimedia, radio, info o pojeździe. Chyba tu? O, jest. Komputer pokładowy, status pojazdu, wskaźniki sportowe. O, to mi się podoba. No, widzicie te światła? Nieźle dają czadu, co?
Jeszcze takimi żółtalcami to nie jeździłem. Z takimi żółtasami. Dobra, chowamy te nasze pilociki, żeby nam tu nic dodatkowo nie brzęczało. No strasznie żółte te światła, kurczę. Aż dziwnie. Momencik obrotowy obserwujemy, wykorzystujemy raptem 100. Teraz poszło więcej. To jest fajne, że tu mam tą opcję sportowych wskaźników. Tutaj oczywiście jeszcze komputer podróży. W tej chwili mamy dystans 17,8 spalanie <laughs> z podróży, no ale to wiadomo dlaczego. Bo w garażu spędziliśmy pół godziny, żeby wyjechać tym czołgiem. Tutaj jest fajne przy kierownicy po lewej stronie schowek, taki olbrzymi. Ja w Maździe miałem miniaturowy schowek, tutaj jest taki, że można pół ręki włożyć, to ja wam za dnia pokażę. Także naprawdę jestem zaskoczony takim wielgachnym schowkiem. Klima jest włączona, żeby było uczciwie dla pomiaru spalania, mamy włączoną klimatyzację. I słuchajcie, chciałem wam powiedzieć, że testując Mazdę 6 zauważyłem coś, co mnie troszeczkę mi przeszkadza w Maździe, jeżeli chodzi o jazdę na przykład za dnia. W nocy jakoś może na to nie zwracałem uwagi, ale tutaj też to widzę, refleksy w szybie. Wiecie, że na przykład tą obudowę głośnika ja to dobrze widzę, to zależy oczywiście od światła, natomiast ja to dobrze widzę, za dobrze. I na przykład w moim samochodzie tego nie mam. Chodzi o odbicia w szybie i to jest akurat istotne. Ja jeżdżę wszystkimi samochodami w nocy i dopiero przy Maździe 6 to zauważyłem i to samo mam tutaj. Wcześniej tego nie zauważałem, bo po prostu nie było tych refleksów. Pięknie połyka garby ten samochód. Jesteśmy, zaraz zobaczymy w jakim trybie. Jesteśmy w Eco Pro. Śmieję się trochę z tej nazwy, bo Bob jest taki, Bob Flavin chyba się nazywa gość i on zawsze tak to podkreśla, mówi Eco Pro, nabijając się tak trochę z tego systemu, z tych nastaw, z tych ustawień Super Eco. No ale dobra, no jedziemy w tej chwili, pojedziemy sobie w tej chwili nie w Eco Pro, tylko pojedziemy w Comfort, żeby sprawdzić, jak ta zawiecha działa. No tu chyba trzeba sobie skalibrować będzie wyciszenie, ponieważ mam w tej chwili 68 dB, co jest bzdurą i znowu pewnie, no tak, jest na 25. Pojedziemy sobie po dziurach. To zgodnie z prośbami waszymi i zgodnie z moją obietnicą, nie pojedziemy teraz klasycznie, tylko sobie skręcimy. Także nie martwcie się, już skalibrowałem, mam nadzieję, wyciszenie. Skręcamy, zobaczymy, jak będzie na tych dziurach. Kierownica chodzi bardzo sztywno, to mi się podoba. Dobra, zawieszenie na razie pracuje wzorowo.
Pięknie. Na razie pięknie. Zobaczymy, co będzie dalej. Bardzo ładnie. To chyba fotelik tylko wydaje te odgłosy. Zobaczmy tu. Nie, zawiecha bardzo ładnie sobie radzi. To jest brzydka droga, naprawdę. I zawieszenie, ani wnętrze nie odzywa się nic, w żaden sposób. Aha, bo słuchajcie, bo mój fotelik chyba w ogóle jest tak jakoś dziwnie, dziwnie zapięty. Zobaczcie, jak jest cicho. Jest mega cicho w tym samochodzie. <laughs> Nie wiem, o co chodzi, ale opony, słuchajcie, mamy na tyle 275, 35. 275, prawie, prawie rozmiar mojego buta będzie 30 cm. To jest te opony z tyłu plus te opony z przodu, to jest, patrząc na mój samochód, dodatkowe koło o profilu 200, znaczy szerokości 205 mm. Dodatkowe koło do pchania. Niesamowite. Bo z przodu są 245, 19, oczywiście na 19-calowej feldze. Z tyłu są 275. Także poważne gumy. I ten samochód potwierdza to, że tak naprawdę szerokość opony nie wpływa bardzo na pogorszenie komfortu i hałas w kabinie, ponieważ to jest super cicho. Kwestia wyciszenia kabiny. No i teraz właśnie omówimy sobie, posłuchajcie, wersję, tutaj auto hold sobie włączę i teraz patrzcie, zatrzymujemy się, trzymam nogę na hamulcu. I o co chodzi? Co tu jest kretyńskie? No trzymam tą nogę na hamulcu. W momencie, kiedy ja ją puszczę i przestaną się świecić wtedy światła stopu za mną, no nie wiem, czy w auto hold będą dalej działały, to ja od razu odpalam silnik. To jest opcja dla mnie głupia, bo ja nie chcę tak. Ja chciałbym tak, żeby było jak w Mercedesie. Ja już to mówiłem, jak ruszałem od dealera, że mnie to trochę denerwuje. I tam w Mercedesie mam tak, że autohold jest zawsze aktywny. Tu po każdym odpaleniu silnika muszę sobie to uaktywnić, to autohold przy skrzyni biegów, przy tym ręcznym, elektronicznym mam takie auto H i sobie to klikam i wtedy autohold jest uaktywniony. I no dobra, to w porządku. Natomiast w tej chwili trzymam nogę na hamulcu. Muszę to robić, bo jak puszczę, to silnik mi się włączy. Chodzi o ten system start-stop, stop-start. Autohold dalej oczywiście będzie trzymało. Ja nie muszę trzymać na hamulcu ze względu na autohold. O, teraz jakoś tak śmiesznie było, że może to jest kwestia przytrzymania dłużej. Jeszcze sprawdzimy, wiecie? Teraz puściłem i ten silnik się nie uruchomił, a do tej pory było tak, że puszczałem i ten silnik się włączał za każdym razem i to nie było fajne. Spróbujemy, czekajcie, jeszcze raz. Zatrzymujemy się, wcisnąłem nogę, auto start stop.
Dobra, no mam nogę na hamulcu, kilka sekund podtrzymam i puszczam. Słuchajcie, odkryliśmy Amerykę. Widzicie, człowiek się uczy całe życie. Haha. Odkryliśmy Amerykę, wystarczy podtrzymać kilka sekund. Dobra, BMW, zwracam honor, narzekałem na ciebie, to nie wiedziałem, jak obsługiwać wasz system. Każdy widocznie samochód trzeba obsługiwać inaczej. Ruszamy. Ale samochód jest przepięknie wyciszony. Ja wam pokażę. To jest niewiarygodne. Teraz pokazuję trochę więcej przy 60, ale zobaczcie. To jest hałas przy moim uchu. 60 na godzinę, słuchajcie. Co jest znowu z tym pikaniem? Auto hold? No to auto hold się świeci, no to dobrze, niech się świeci. Aha, to moja nawigacja pewnie mi bzyczy tu. Słuchajcie, jest mega cichusieńko, mega cichusieńko. I to była ta okropna dziura, którą też wtedy wjechałem, aż mnie zabolało w B-klasą. Ona jest bardzo trudna do zauważenia, ale jest dosyć, dosyć brzydka. No teraz 80. Puszczamy pedał gazu. A jak sobie ustawimy na Eco Pro, no to mamy tryb żeglowania, zobaczcie. I żeglujemy sobie. Ale jest naprawdę ultra cicho, to znaczy jakieś takie dziwne bzyczenie do mnie dochodzi. Jedyne co to jakoś, nie wiem, z fotela, spod sufitki. Czasami tak się odzywa cichusieńkie takie bzyczenie. Ale to jest tak ultra cicho, słuchajcie, no ja nie wiem, co się dzieje. Co każdy samochód testuje, to albo głuchnę, albo totalnie głuchnę, albo, ale posłuchajcie tego, no. Ja jadę 70 na godzinę. Kurczę. Obłęd. Obłęd. I zatrzymujemy się. To są opony 275 z tyłu, 245 z przodu. Dajcie spokój. Dobra, teraz sobie tym kółeczkiem przestawiamy na komputer podróżny i mamy w tej chwili zużycie, zobaczcie. To jest nasze zużycie w tej chwili. 11,8 na odcinku 5 km. No nie jest to mało, tym bardziej, że jedziemy ostrożnie. Teraz bierzemy tutaj back, czyli w tą stronę. I teraz możemy wskaźniki sportowe sobie ustawić. No i będziemy mogli poobserwować, jak wygląda zużycie tych naszych tutaj możliwości wykorzystania. Dobra, żółte, jedziemy.
Wykorzystujemy do 200, teraz przydepniemy. Jest mega cicho. Ja nie wiem jakim cudem. To są runflaty. Ja sprawdzałem konfigurację, słuchajcie. Runflaty mam założone. 60 na godzinę. Pięknie wyciszona kabina. Przepięknie wyciszona kabina. Ja sprawdzę, czy to nie są przypadkiem dźwiękoszczelne szyby, czy oni mnie nie wkręcają, ale no specyfikacji nie było nic o dźwiękoszczelnych szybach. Dobra, wciskamy trochę gazu. No i ładnie się rozpędziliśmy. Uuu. Słuchajcie, jadę sobie. Słucham muzyczki przez ten zestaw audio. No i pięknie jest. Samochodzik jest przepiękny. Jedzie. To sobie minusikiem możemy ściszyć. Jedzie jak przyklejony. Teraz sobie możemy w ogóle ściszyć muzyczkę i zobaczcie, jak jest cichusieńko. Około 50 dB przy 60 na godzinę. Teraz sobie weźmiemy to Eco Pro Mode i teraz damy sobie z górki na jałowy. Na pewno nam zejdzie, no właśnie. Kierownica świetnie się tą kierownicę trzyma. Jest naprawdę bardzo fajna. Daje wielką frajdę z trzymania. Ta kierownica jest tak zaprojektowana, żeby chyba w każdych łapach leżała super. No może poza drobnymi dłońmi kobiecymi, no chyba by była wtedy za gruba. Mógłby tu być pewien problem. No, chyba się zatrzymam i zrobię spokój z tym fotelikiem. Muszę go poprawić, bo to mi się nie podoba. Zdecydowanie to, co tam się dzieje. No audio przyzwoicie gra. Muszę wam powiedzieć, tam sprawdziłem ustawienia dźwięku w menu, jak skonfigurować brzmienie. Decybelomierz. Ściszamy. W porządku, działa. Chyba pokazuje dobre odczyty. I wyłączamy.